Jestem przekonany, że już możecie czuć się troszkę zmęczeni, bo już tyle się działo tutaj, że jest czas, żeby pójść do domu. Chciałbym jednak, jednak zachęcić nas, żebyśmy pochylili się nad Słowem Bożym. Chciałbym dotknąć kilku wątków tylko, bo nie starczy czasu na, e, z pierwszego listu e, Tymoteusza, z pierwszego rozdziału. Zwłaszcza chciałbym skoncentrować się na wersetach od dwunastego do siedemnastego. W jednej z londyńskich gazet Sir Ernest Shackleton opublikował takie oto ogłoszenie. Posłuchajcie. Poszukuje się ludzi gotowych na niebezpieczną podróż, niskie zarobki, przenikliwe zimno, długie miesiące w całkowitej ciemności, nieustające niebezpieczeństwo, bezpieczny powrót do domu wątpliwy. W przypadku sukcesu honor i uznanie. Na to ogłoszenie zareagowało kilka tysięcy mężczyzn. Wyobrażacie sobie? Dlaczego? Bo podpisał je Sir Ernest Shackleton, szanowany, podziwiany oficer marynarki wojennej, brytyjskiej marynarki wojennej, podróżnik i odkrywca, człowiek, który był związany z Antarktydą. Zresztą tam zmarł i tam został pochowany. A co gdyby Pan Jezus ogłosił nabór pracowników? Może jego tekst mógłby brzmieć mniej więcej tak. Poszukuje się osób, które chcą się podjąć trudnego zadania budowy mojego kościoła. Często będziesz niezrozumiany, nawet przez tych, którzy z tobą pracują. Będziesz musiał stawić czoła ciągłemu atakowi ze strony niewidzialnego wroga. Możesz nie widzieć rezultatów swojej pracy. Nie oczekuj nagrody, dopóki cała twoja praca nie zostanie ukończona. Może cię to kosztować utraty miru domowego, poświęcenia własnych ambicji, a może nawet życia. Jezus Chrystus stawia bardzo, bardzo wysokie wymagania. Pomimo tego jednak zgłasza się wiele ludzi do służby w Jego dziele. O tym zadaniu właśnie czytamy w pierwszym rozdziale pierwszego listu do Tymoteusza. Paweł pisze w nim, jak ważne jest utwierdzanie prawdziwej, czyli zdrowej nauki oraz jak ważne jest, aby powstrzymywać albo przeciwstawiać się fałszywym nauczaniom.
To rozróżnienie uderza w fałszywą nutę pluralizmu. Nie chodzi tylko o to, że w coraz większej ilości, w, w liczbie społeczeństw mamy mieszankę etniczną i religijną, ale także o to, że pluralizm jako ideologia jest coraz częściej narzucany nam w postaci politycznej poprawności. Ta ideologia dba o prawo istnienia religii jako zjawiska kulturowego, dba o prawo wierzenia w cokolwiek tylko się chce. Rzeczywiście jednym z głównych założeń postmodernizmu jest to, że nie ma czegoś takiego jak obiektywna prawda, nie mówiąc już o uniwersalnej czy wiecznej prawdzie. Wręcz przeciwnie. Każdy ma swoją własną prawdę. Ja mam swoją prawdę, ty masz swoją i my możemy sobie przeczyć nawzajem, ale nie ma czegoś takiego jak prawda uniwersalna. W związku z tym najwyższą wartością, najbardziej cenioną wartością i cnotą dzisiaj jest dziwnie pojęta tolerancja. Toleruje się wszystko, z jednym wyjątkiem. Biblijnie wierzących chrześcijan. Zwalcza się ich, bo obstają przy tym, że niektóre idee są prawdziwe, a inne fałszywe. A jeżeli jakieś idee są prawdziwe i fałszywe, to za ideologią idzie życie, idą uczynki, a więc jest życie prowadzone we właściwy sposób i niewłaściwy sposób i to się bardzo nie podoba. Za czasów Pawła nie było inaczej. Tłem listu do Tymoteusza jest religijny fanatyzm wyznawców Diany Efeskiej. Czytamy o tym w dziejach apostolskich, czytamy o tym w wielu podręcznikach historii. Miasto było oddane kultowi Diany, patronki instynktu seksualnego. Jej lubieżne wyobrażenia pomagały propagować wszelkiego rodzaju niemoralność seksualną. O tym czytamy w dziewiętnastym rozdziale Dziejów. Paweł podczas swojej trzyletniej służby w Efezie dokonał wielkiego przewrotu w sposobie myślenia wielu, wielu ludzi, do tego stopnia, że mówiło się, że zmienił całą Azję. Mieszkańcy miasta jednak nie dawali żadnego przyzwolenia wierzącym na to, aby głosili Ewangelię. Chrześcijanie byli dla wyznawców Diany wrogami, należało ich eliminować. Paweł w związku z tym napisał list do Tymoteusza, do swojego ukochanego ucznia, aby dodać mu otuchy, aby pobudzić do odważnego działania.
Nie tylko otoczenie zboru było wrogo nastawione do chrześcijan, ale jak się dowiadujemy ze Słowa Bożego, sam zbór w Efezie nie był najłatwiejszym miejscem do służby. <laughs> Ktoś zadał pytanie, czy są jakiekolwiek łatwe miejsca do służby? Wątpię. Dodatkowo jeszcze Tymoteuszowi niełatwo było podążać za takim wielkim gigantem wiary, jakim był apostoł Paweł, założyciel tego zboru. On był następnym pastorem. A więc Tymoteusz borykał się z wrogością ludzi wokół zboru i niechęcią niektórych wierzących w samym zborze. Bowiem byli tam tacy, którzy odrzucali nauczanie Pawła i próbowali głosić nauki, które stały w sprzeczności z Ewangelią. Dodatkowo jeszcze podważali przywództwo Tymoteusza, wprowadzając w zborze podziały. Nic dziwnego, że Tymoteusz miał ochotę się poddać i wycofać. Zgodzicie się ze mną, że Tymoteusz często przedstawiany jest jako rachityczny, nieco pasywny, wycofany, nieśmiały człowiek. To nie jest sprawiedliwe. Był po prostu liderem, który miał stawić czoła bardzo trudnej sytuacji, a on nie lubiał konfrontacji. Podobnie jak większość z nas zmagał się z konfrontacją i sprzeciwem. Paweł jednak pisze, że odważnie przed, przedsta- przeciwstawiał się temu wszystkiemu, do czego Paweł go wzywał. A to odważne przeciwstawianie się błędom jest nie tylko konieczne, ale wręcz jest wyrazem miłości dla tych, których uczył w Efezie. Dlatego apostoł rozpoczyna list, namawiając go, aby pozostał tam, gdzie jest. Co więcej, stawia go wobec zadania, trzeci werset, aby zakazał niektórym głoszenie błędnej nauki. To zakazał jest językiem raczej wziętym z placu apelowego w jednostce wojskowej, zgodzicie się? Nakazać czy rozkazać to wojskowe pojęcie. Wyobraź sobie, że dzisiaj pastor wstaje, Mirek wstaje i mówi, a teraz nakazuję wam, z taką naturą Polaka, prawdopodobnie każdy Polak powiedział, nakazujesz? Pójdę dokładnie w odwrotnym kierunku. Paweł na potrzebę sytuacji tworzy pewien przejrzysty łańcuch dowodzenia. On sam wyznaczony był przez Boga do tego, aby głosić Ewangelię, pomagał Tymoteuszowi, aby głosił Ewangelię i zachęcał innych, aby głosili Ewangelię.
Paweł podsumował to w drugim liście do Tymoteusza, w drugim rozdziale, drugim wersecie. To, co usłyszałeś ode mnie wobec licznych świadków, powiesz ludziom godnym zaufania, którzy z kolei byliby zdolni nauczać innych. To jest ten łańcuch dowodzenia. I dzięki temu ty i ja jesteśmy włączeni do tego dzieła, które Paweł rozpoczął w Efezie. Zostawia nam wobec tego trzy zadania, o którym czytamy w pierwszym rozdziale pierwszego listu do Tymoteusza. Pierwsze, nauczaj zdrową naukę. Pierwszych jedenaście wersetów. Głoś Ewangelię, wersety dwanaście do siedemnastu i broń prawdy, wersety osiemnaście do dwudziestu. Jednym z powodów, dla których wierzący muszą wytrwać w pracy, jest zagrożenie ze strony fałszywych nauczycieli i z tym do, mamy do czynienia do dzisiaj. To nie był tylko, to nie było tylko zagrożenie od wczoraj. Oni wszelkimi sposobami, ci fałszywi nauczyciele, próbowali oszukać chrześcijan. Fałszywi nauczyciele nie mają dobrych wieści dla zgubionych, dla grzeszników. Sprowadzają ich na manowce. Wchodząc w tę wojskową retorykę, którą proponuje Paweł, można by powiedzieć, że apostoł przekazuje następujący rozkaz. I ten rozkaz musi wybrzmieć w uszach i duszy każdego z uczniów Jezusa. Tymoteuszu, a ty możesz powiedzieć sobie swoje imię, jesteś nie tylko duszpasterzem Kościoła w trudnym mieście, ale także jesteś chrześcijańskim żołnierzem stojącym na rozkazy Króla Królów. Otrzymany rozkaz ode mnie przekaż żołnierzom w twoim kościele. Fałszywą naukę Paweł nazwał bajkami i niekończącymi się genealogiami. Dzisiaj powiedzielibyśmy, że to są religijne jakieś dziwne procedury, że to są obowiązki religijne, w które wierzący wchodzą i spróbuj coś zrobić innego. Ci, którzy szerzyli tę fałszywą Ewangelię, nie głosili Bożego planu zbawienia, ale odwodzili ludzi od prawdy. Ewangelia rodzi miłość, czystość, czyste sumienie i szczerą wiarę, a te nowe doktryny powodowały podziały, hipokryzję, wszelkiego rodzaju problemy i zwalczanie się grup wzajemnie. Fałszywi nauczyciele, jak pisze Paweł, nadużywali prawa Starego Testamentu. Paweł twierdzi, że nie rozumieli ani treści, ani celu prawa Bożego.
Odprowadzali wierzących od wolności łaski, jak Paweł pisze w piątym rozdziale listu do Galatów, do niewoli legalizmu, tradycji i wymuszania pewnych postaw i praktyk od wszystkich wierzących ludzi, w cudzysłowie. Niestety tak się dzieje do dzisiaj. Praktyki religijne są ważniejsze jak treść tego, o czym mówią. Ciało, nasza stara natura kocha religijny legalizm, ponieważ zasady i przepisy poprzez postawy i praktyki religijne pozwalają człowiekowi sprawiać wrażenie świętego, bardzo duchowego, bez konieczności zmiany swojego serca. Paweł wzywa, aby trzymać się dobrze pojętego prawa, które jest zgodne z Ewangelią chwały. Bo Ewangelia zbawia zgubionych grzeszników, pisze. Prawo i Ewangelia idą w parze, mimo tego, że fałszywi nauczyciele niektórzy przeczą tej prawdzie. Ponieważ prawo bez Ewangelii jest diagnozą bez lekarstwa, ale Ewangelia bez prawa jest opowiadaniem historyjek o zbawieniu dla ludzi, którzy nie wierzą, że w ogóle tego zbawienia potrzebują. Dlaczego? Ponieważ nie znają prawdy o swoim grzechu, nigdy nie słyszeli złej nowiny o sądzie. Wobec tego wszystko jest w porządku. Ucieknę w praktyki religijne i będę bardzo pobożny. Właśnie o tym mówi apostoł Paweł. To jest ta fałszywa nauka. Podstawowa zasada, że prawo stanowi się dla postępujących bezprawnie, dotyczy, jak pisze Paweł, każdej sfery życia. No bo powodem, dla którego potrzebujemy ograniczeń prędkości, jest to, że na drogach jest tak wielu wariatów, tak, tak wielu lekkomyślnych kierowców. Wyznacza się granice i stawia się ogrodzenia, aby zapobiec bezprawnemu wtargnięciu na nie swój teren. A powodem, dla którego potrzebujemy praw obywatelskich i ustawodawstwa dotyczącego uregulowania stosunków międzyrasowych, jest ochrona obywatelami, obywateli przed zniewagami, przed dyskryminacją i wyzyskiem. Gdyby można było ufać, że każdy będzie szanował prawa innych, to stanowienie prawa nie byłoby potrzebne. Ale niestety jesteśmy grzesznikami z urodzenia i z wyboru.
To samo odnosi się do prawa Bożego, pisze Paweł. Jego nakazy i sankcje dotyczą osób dopuszczających się bezprawia. Oczywiście prawo jest bezsilne, aby nas zbawić. Zostaliśmy przecież uwolnieni, jak pisze Paweł, od potępienia prawa, także nie jesteśmy już pod jego przekleństwem. Ale jednak nie ma sprzeczności między prawem a Ewangelią, zwłaszcza w zakresie norm moralnych. Owszem, one są sobie przeciwne, jeśli chodzi o drogę zbawienia, ponieważ prawo potępia, podczas kiedy Ewangelia usprawiedliwia. Drugie polecenie, którym wzywa Tymoteusz do działania, brzmi: głoś Ewangelię. Czytam od dwunastego wersetu. Dzięki składam temu, który mnie umocnił, Chrystusowi Jezusowi naszemu Panu. On uznał mnie za godnego zaufania i powierzył posługę. Choć niegdyś byłem bluźniercą, prześladowcą i gnębicielem. Doznałem jednak miłosierdzia, ponieważ gdy nie wierzyłem, nie wiedziałem, co czynię. A łaska naszego Pana obficie zaowocowała, zaowocowała we mnie wiarą i miłością w Chrystusie Jezusie. Oto słowo godne wiary i przyjęcia. Jezus Chrystus przyszedł na świat, aby zbawić grzeszników. Spośród nich, pisze Paweł, ja jestem pierwszy. Doznałem miłosierdzia, dalej pisze, właśnie po to, aby we mnie pierwszym Chrystus Jezus ukazał całą swoją cierpliwość jako przykład dla tych, którzy Jemu uwierzą, zmierzając ku życiu wiecznemu. Królowi królów, niezniszczalnemu, niewidzialnemu, jedynemu Bogu cześć i chwała na wieki wieków, pisze apostoł. I kończy słowem amen. Niech tak się stanie. Odwołanie do Ewangelii chwały cudownego Boga w jedenastym wersecie skłoniła Pawła do podzielenia się swoim osobistym świadectwem nawrócenia. <laughs> Był dowodem A, że Ewangelia łaski Bożej naprawdę działa. Kiedy czytasz świadectwo nawrócenia Pawła, czytamy w trzech miejscach Dziejów Apostolskich, w dziewiątym rozdziale, w dwudziestym drugim i dwudziestym szóstym rozdziale, zaczynasz pojmować cud Bożej łaski i mocy zbawczej.
Jeżeli czujesz, że nie masz kwalifikacji do dzielenia się Ewangelią ze swoim otoczeniem, że nie jesteś godny tego zaszczytu, popatrz na Pawła. Kim był? Bluźniercą, ponieważ zaprzeczał boskości Jezusa Chrystusa i innych zmuszał do tego, aby robili to samo. Był prześladowcą. Kierując się instynktem zabójcy, prześladował Kościół, aby w momencie nawrócenia odkryć, że podniósł rękę na samego Mesjasza, którego chciał przecież bronić wszystkimi dostępnymi ludzkimi środkami. Do dziś wielu ze zdumieniem pyta, jak święty Bóg mógł kiedykolwiek zbawić i przebaczyć takiemu zadufanemu w sobie grzesznikowi? Jak to jest możliwe? Kluczowymi słowami, na które Paweł zwraca uwagę, są miłosierdzie i łaska. Bóg w swoim miłosierdziu nie dał Pawłowi tego, na co zasłużył. Przeciwnie, dał mu to, na co nie zasłużył, bo łaska nie jest sprawiedliwa. Łaska i miłosierdzie są Bożą miłością w działaniu, jak ktoś ładnie napisał. Bożą miłością, która sama ponosi najwyższą cenę, aby zbawić zgubionych grzeszników. Paweł również mówi o swojej niewiedzy, że działał w niewiedzy. Zastanawiałeś się kiedy, co niewiedza Pawła miała wspólnego z jego zbawieniem? Czy ignorancja może być wymówką? No ja przecież nie wiedziałem. Wiemy, prawo stanowi, że nieznajomość prawa nie zwalnia z odpowiedzialności, prawda? To samo dotyczy życia wiecznego. Ignorancja nie może być wymówką. Prawo mojżeszowe regulowało nawet postępowanie nacechowane niewiedzą czy brakiem świadomości. I o tym czytamy w Księdze Kapłańskiej, Księdze Liczb. Jeśli ktoś w Izraelu zgrzeszył świadomie, jak Biblia mówi, z podniesioną ręką, wiedząc, co robi, był z ludu usuwany, po prostu skazany na karę śmierci. Lecz jeśli zgrzeszył w nieświadomości, pozwolono mu złożyć odpowiednie ofiary, aby przebłagać Pana za swój grzech. Zgodnie z tą zasadą Jezus, wisząc na krzyżu, modlił się: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Tych, za którymi modlił się Jezus, ani nie zbawiła modlitwa naszego Pana, ani ich niewiedza. Ale połączenie tych obu odroczyło Boży sąd, dając im szansę na zbawienie.
Paweł chce nam powiedzieć, że człowiek, który nie zawierzył swojego życia Jezusowi, po prostu żyje w niewiedzy. I może być bardzo gorliwym, bardzo religijnym człowiekiem. I Paweł dla tych bardzo gorliwych i religijnych ludzi jest największą przestrogą, bo w swojej gorliwości mordował, bo w swojej gorliwości zachowywał się jak bandyta. Apostoł stwierdził, że nie potrzeba było, że potrzeba było nadzwyczajnej łaski, nadzwyczaj obfitej łaski, aby go zbawić. Daje jasno do zrozumienia, że zbawienie w tej niesamowitej łasce wylewającej się na cały świat jest nie tylko dla niego, ale dla wszystkich, którzy świadomie zawierzają swoje życie Chrystusowi, w świadomości swojego grzechu, bezradności i dlatego przychodzą do Pana. Panie, bez Ciebie ginę. Zwróćmy uwagę, że Paweł, na świadomość tego apostoła wielkiego, Paweł nie pisze, ja byłem pierwszy wśród grzeszników, ale u kresu swojego życia pisze, ja jestem pierwszy wśród grzeszników. Protos, wódz, szef, największy. Bóg nie tylko powierzył Ewangelię Pawłowi, ale powierzając, uzdolnił go do tego, aby dzielił się Ewangelią z innymi. I tak jest z każdym z nas. Pan nigdy nie stawia cię wobec zadania, które może cię, które, które może przekroczyć twoje możliwości, ale powierzając ci zadanie, wyposaża do tego, abyś mógł to zrobić dla Jego chwały. Paweł nie tylko głosi Ewangelię, ale jak pisze, stał się także przykładem zbawienia w mocy Ewangelii. Przykładem dla całego świata. Sugeruje, że żaden inny grzesznik nie byłby lepszym przykładem na to, aby zademonstrować wspaniałą, przemieniającą moc Pana. W jakim sensie? On jest dowodem na to, że łaska Boża, Jego nieskończona miłość może przemienić każdego grzesznika, nawet takiego jak ja i ty. Nic dziwnego, że w tej świadomości eksplodował zachwytem i wdzięcznością Bogu. Doskonale wiadomo, że ten, że ten bardziej miłuje, komu więcej darowano. Paweł jest tego świadomy i dlatego przychodzi do Boga z chwałą, z uwielbieniem. Pamiętamy, że to jest faryzeusz, jeden z najlepiej wykształconych ludzi w tamtym czasie.
I dlatego powołuje się na swoją rozległą wiedzę starotestamentową, kończąc ten urywek siedemnastym wersetem: Królowi królów, niezniszczalnemu, niewidzialnemu, jedynemu Bogu cześć i chwała na wieki wieków. Amen. To odwołanie się do sta- tekstów Starego Testamentu, do wielu imion Boga, o którym czytamy właśnie na kartach Starego Testamentu. Dzięki niezrównanej łasce apostoł narodów już nie jest bluźniercą, ale stał się błogosławieństwem dla świata. Ja i ty jesteśmy powołani do tego samego. Drodzy, co z tego wynika dla nas dzisiaj? O czym apostoł Paweł pisze w pierwszym rozdziale listu do, do te, te, Tymoteusza? Tak samo jak Paweł nakazał Tymoteuszowi, aby pozostał w Efezie i zakazał niektórym głosić błędną naukę, nie mieliśmy czasu, żeby się nad tym zastanowić bliżej, a także zakazał mu zajmowania się baśniami i niekończącymi się rodowodami, które prowadzą raczej do sporów niż służą zbawczemu dziełu Boga, tak samo ja i ty stoimy wobec tego samego nakazu. Pilnuj Ewangelii, konfrontuj się z głupstwem, konfrontuj się z nieprawdą, z fałszem Ewangelii. Każdy z nas żyje w swoim Efezie, nieprzyjaznym środowisku. Tym wrogim środowiskiem możesz być ty sam dla siebie, ze swoimi grzesznymi skłonnościami, ze swoim nieprzebaczonym grzechem. I dlatego zadaj sobie pytanie, czy świadomie przyszedłem do Pana, aby powiedzieć: bez Ciebie, bez Twojego ratunku ginę. Panie, pomóż, ratuj. Tym Efezem może być najbliższa rodzina, otoczenie w szkole czy w pracy. Twoim Efezem mogą być wrogo nastawieni sąsiedzi. Świadomi nakazu Pawła możemy zdezerterować albo śmiało zareagować na jakże wysokie wymagania i oczekiwania naszego Mistrza. Pochylając się nad tekstem dzisiejszym, zadaj sobie pytanie, kiedy ostatni raz oddawałeś Bogu chwałę, dziękując Mu za to, że po prostu cię kocha? Patrzy na twoje wady i jest gotów współdziałać z tobą ku zbawieniu, aby to wszystko zmienić albo zmieniać w życiu. To nie jest łatwy proces, bolesny, ale dzięki Jego mocy możliwy.
Czy dziękowałeś Mu za to, że zaspokaja twoje potrzeby i przychodzi ci z pomocą? Kiedy ostatni raz odłożyłeś na bok własne pragnienia, by skupić się na dobroci, jaką Pan okazał ci w przeszłości? Stanąłeś przed Bogiem, nie prosząc o nic. Chciałeś po prostu być w Jego obecności, uwielbiać Go, chwalić Go, karmić się Jego obecnością. W tym czasie, kiedy Paweł pisał swój list do Tymoteusza, obaj musieli stawić czoła niesamowitym wyzwaniom. Paweł mógł poświęcić każdą chwilę wolną, każde miejsce w liście na błaganie Pana o niekończącą się listę uzasadnionych próśb i potrzeb. Mógł wykorzystać tę okazję, aby wyjaśniać Tymoteuszowi, z jakimi problemami się musi zmagać i ile go to kosztuje. Jednak <laughs> poświęcił ten czas na wychwalanie Pana za jego dotychczasową wierność, łaskę i miłosierdzie. Jeśli apostoł Paweł, który w końcu zginął, oddał życie za swoją wiarę, za Chrystusa, jeśli apostoł Paweł poświęcił ten czas, aby uczcić Boga swoimi słowami, myślę, że powinniśmy zrobić to samo. Pytanie, jakie stawia nam dzisiejszy tekst. Czujesz się powołany do służby? Masz tę głęboką świadomość, że On cię wyposaża również do spełnienia swojego powołania? Powiedz Bogu, jak bardzo jesteś Mu za to wdzięczny. Powstań do modlitwy. Jeżeli Duch Święty cię pobudza, zawołaj krótkimi słowami do Pana.